Przyjrzyjmy się zjawisku zwanemu przesunięciem ku czerwieni, związanym z efektem Dopplera. Istnieją trzy jego źródła. Po pierwsze, światło lecące pomiędzy ruszającymi się obiektami ulega temu zjawisku. Po drugie, istnieje kosmologiczne przesunięcie ku czerwieni obiektów astronomicznych, które przemieszczają się względem obserwatora, ale nie z powodu normalnego ruchu, a ze względu na ekspansję wszechświata. Jeżeli obiekty się oddalają, widmo światła widzialnego przesuwa się ku czerwieni. Znamy to zjawisko z życia codziennego, ponieważ działa dla wszystkich rodzajów fal, w tym dla fal dźwiękowych. Za pomocą naszego słuchu potrafimy ustalić, czy karetka się do nas zbliża, czy się od nas oddala. Trzecim powodem występowania zmiany częstotliwości fali jest przesunięcie widma światła pod wpływem pola grawitacyjnego. Takie zjawisko zaproponował Einstein w pierwszych latach XX wieku. Fala elektromagnetyczna w polu grawitacyjnym powinna podlegać przesunięciu ku czerwieni, kiedy porusza się w kierunku od centrum masy, nazwijmy to, że w górę, i odwrotnie ku fioletowi, kiedy porusza się w kierunku odwrotnym. Można to interpretować jako konsekwencję zasady równoważności masy i energii. Pole grawitacyjne miało wpływać na energię fotonów, podobnie jak wpływa na przedmioty obdarzone masą. Fotony lecąc w dół powinny zyskać energię i odwrotnie, stracić ją lecąc w górę.